Dzisiejszy filmik będzie w całości poświęcony piercingowi septum. Chciałabym poruszyć tutaj takie tematy jak cena takiego piercingu, ból przy robieniu go, pielęgnacja po zrobieniu przekłucia, to jak umówić się na wizytę oraz to, jakich reakcji możecie spodziewać się po zrobieniu tego piercingu od osób w Waszym życiu. I oczywiście na początku muszę zaznaczyć, że ten filmik będzie z perspektywy osoby, która ma ten piercing, a nie takiej, która wykonuje go i profesjonalnie zajmuje się przekłuwaniem ciała. Ja nie jestem profesjonalistką, nie przeszłam żadnego szkolenia, będę mówić tylko o moim osobistym doświadczeniu, jako osoby, która go ma. Mam nadzieję, że ten filmik będzie pomocny dla tych z Was, którzy interesują się tym piercingiem. Może będziecie chcieli go sobie zrobić po obejrzeniu tego filmiku, a może zmienicie zdanie i zrezygnujecie z niego. Na początku powiem, jak to było z moim piercingiem. Ja chciałam go zrobić sobie przez około 3 miesiące, zanim zdecydowałam się umówić na wizytę i od zadzwonienia do studia minęło około tydzień i mogłam pójść i zrobić sobie ten piercing. Bardzo ważne jest znalezienie odpowiedniego studia piercingu dla Was. Dlatego ważne jest, żebyście na przykład zapytali swoich znajomych, gdzie oni robili sobie takie piercingi, albo przeczytali opinie w internecie. Ja akurat miałam do wyboru dwa studia w Warszawie, których słyszałam pochlebne opinie, zarówno od osób w moim prawdziwym życiu, jak i osób piszących na forach internetowych. To, co wpłynęło na moją decyzję, może nie jest najlepszym motorem do podejmowania takich wyborów, ale ja osobiście wybrałam to konkretne studio, dlatego że ten piercing kosztował prawie połowę mniej tam, gdzie ja poszłam. Ale oczywiście Wy nie powinniście kierować się ceną przy wyborze studia, jeśli chcecie zdecydować się na coś tak poważnego jak modyfikacja ciała typu piercing albo tatuaż, ponieważ musicie być pewni, że warunki, w których ta modyfikacja będzie wykonywana, są sterylne i bezpieczne. Ja mój piercing miałam robiony prawie rok i 8 miesięcy temu i kosztował 60 zł, ale tak jak już wcześniej wspomniałam, cena w każdym studiu jest inna i każdy piercer ustala swoją własną. Ale myślę, że przedział, który widziałam, gdy robiłam research przed moim przekłuciem, to było od około 50 zł do 250, więc to jest cena mniej więcej, której powinniście się spodziewać. Ja na mój pierwszy kolczyk wybrałam podkówkę z bioplastu, ponieważ tak doradził mi mój piercer. Powiedział, że to jest najlepszy materiał na gojenie się takiego piercingu. I rozmiar, jaki wybrałam, to było 6 mm. To jest bardzo mały rozmiar. Ten, który mam w tym momencie w nosie, to jest 10 mm. Czyli tamten był dużo mniejszy. Ale chciałam go, zwłaszcza na czas gojenia, kiedy wiedziałam, że nie mogę go ruszać, a nie wiedziałam, czy chcę, żeby był przez cały czas bardzo widoczny. Jak mogliście zobaczyć we wszystkich moich poprzednich filmikach, w żadnym z nich nie widać, że mam przekłuty nos.
A to dlatego, że od ponad roku nie noszę w nim już widocznej biżuterii. Na co dzień mam w nim małą podkówkę z bioplastu, bez kulek i zawsze chowam go do nosa, także z zewnątrz nie jest on widoczny. Szczerze mówiąc, nie umiem powiedzieć, dlaczego nie noszę go już na widoku. Mimo to, że nadal podoba mi się estetycznie, wydaje mi się, że po prostu po około roku ta uwaga, jaką przykuwał, zwłaszcza w miejscach publicznych, trochę mi się znudziła. Jeśli chodzi o ból podczas robienia tego przekłucia, to na pewno nie jest to bezbolesny proces, ale dla każdego z Was będzie to doświadczenie trochę inne. Dlatego ja opowiem teraz o swoim, ale musicie pamiętać, że Was może boleć zawsze bardziej lub mniej. Ja przed zrobieniem sobie tego kolczyka oglądałam wiele filmików na YouTubie, jak i czytałam opinie na jego temat w internecie. I przygotowywałam się na bardzo intensywny ból, łzy lecące z oczu i ogólnie bardzo nieprzyjemną sytuację, więc poszłam tam będąc na to gotowa. I zaskoczyło mnie, że ból zdecydowanie był, wiedziałam, kiedy to się stało, ale nie był on aż tak intensywny, jak się spodziewałam. To był taki mocny, ale szybki i bardzo kłujący ból. Ale szczerze mówiąc, miałam wrażenie, że ta igła, która przechodzi mi przez nos, jest bardzo cieniutka, taka jak igła do szycia. Kilka tygodni wcześniej miałam robiony w tym samym studiu piercing tragus i tutaj miałam wrażenie, że ta igła jest grubsza, ale naprawdę miałam wrażenie, jakby przez nos przechodziła mi igła do szycia, bardzo cieniusieńka. Nie wiem dlaczego miałam takie wrażenie i był to taki właśnie kłujący, ostry ból, ale szybko przeszedł. Ale najgorszym momentem, moim zdaniem, całego tego piercingu było przełożenie biżuterii, czyli jak igła przechodzi przez nasz nos, to potem piercer musi ją przeciągnąć, a na końcu jest ta biżuteria, którą będziemy potem nosili i musi ją przełożyć przez tą naszą nową dziurkę. I to jest właśnie ten moment, który był najbardziej nieprzyjemny i który bolał bardziej niż samo przekłucie, ale tak jak mówię, trwał on dosłownie ułamek sekundy. Po zrobieniu przekłucia piercer oczywiście nakręcił te kuleczki na koniec podkówki i mogłam iść do domu.
Przez cały dzień potem czułam, że czułam lekki ból, zwłaszcza przy dotykaniu i on utrzymywał się przez około tydzień. I po tygodniu, nie wiem dlaczego akurat po tygodniu, ale było to dokładnie 7 dni, ból kompletnie przestał i od tamtego czasu ani razu mi nie bolało, nawet przez chwilę. Jedyne co w tym momencie mnie boli, mimo że minął już rok i 8 miesięcy, to jeśli uderzę się w ten sposób od dołu w nos, to wtedy czuję więcej bólu niż czułabym, gdybym nie miała tego przekłucia. Ale oprócz tego nic mnie nie boli, mogę robić nim wszystko. Zmieniam biżuterię, mogę wywijać go do środka i chować, tak jak robię to zwykle na co dzień. Mogę zmieniać biżuterię ile razy chcę i nie odczuwam ani trochę bólu. Jeśli chodzi o pielęgnację po przekłuciu, to oczywiście nie jestem ekspertką i powinniście zapytać o to profesjonalnego piercera, ale ja powiem Wam, jak ja pielęgnowałam swój piercing i myślę, że zagoił się on dobrze. Podczas wizyty u piercera dostałam kartkę, na której było napisane, jak pielęgnować piercing. To było tam napisane, że powinnam czyścić go od 2 do 3 razy dziennie oraz że powinnam robić co jakiś czas takie kąpiele w wodzie z sodą oczyszczoną. Trzeba wziąć po prostu ciepłą wodę, dodać do niej odrobinę sody oczyszczonej i po prostu zanurzyć nos i na przykład wypuszczać powietrze, robiąc takie bąbelki, żeby oczyścić to miejsce. Ale szczerze mówiąc, ja ani razu tego nie zrobiłam. Jedyne co robiłam, to czyściłam na początku 3, a później 2 razy dziennie przez około 2 tygodnie mój piercing okteniseptem i zwykłym wacikiem kosmetycznym. Teraz pokażę Wam, jak to robiłam. I tak jak mówię, powtarzałam to rano, w ciągu dnia i wieczorem, a później tylko rano po tym jak wstałam i wieczorem przed snem. Brałam po prostu patyczek, upewniałam się, że nie dotykałam palcami tej końcówki. Teraz mogę, bo mój piercing już jest dawno zagojony. Brałam po oktenisept i psikałam patyczek tak, żeby był mokry, ale żeby z niego nie kapało. A następnie przytrzymywałam z jednej strony, ponieważ przez ten pierwszy tydzień, tak jak powiedziałam, każde dotknięcie tego piercingu, przesunięcie bolało. Teraz mogę z nim robić co chcę, mogę go wywijać jak tylko mi się podoba, ale wtedy to naprawdę sprawiało mi ból, dlatego przytrzymywałam z jednej strony, a z drugiej strony starałam się wokół tej dziurki wyczyścić ze wszystkich stron. I to samo robiłam z drugiej strony, drugą częścią, również popsikaną okteniseptem. Czyściłam przytrzymując, czyściłam po obu stronach tego piercingu, na górze, na dole, dookoła całej po prostu tego przekłucia. I to było dosłownie wszystko, co robiłam, jeśli chodzi o pielęgnację po tym przekłuciu i po prostu uważałam, żeby go jak najmniej dotykać, zwłaszcza przez ten pierwszy tydzień, kiedy to naprawdę sprawiało ból.
I szczerze mówiąc, ten piercing wydaje się przerażający, ale był najłatwiejszy do zagojenia się ze wszystkich tych, które miałam do tej pory. Tak jak już wcześniej wspomniałam, około 2 tygodnie przed zrobieniem sobie tego piercingu septum miałam też zrobiony tragus. I nie mam go, ponieważ nie mógł on się zagoić. Był on bardzo uciążliwy, ponieważ po pierwsze oczywiście nie mogłam spać po tej stronie, bolał przy każdym dotyku, zaczepieniu włosami i musiałam bardzo na niego uważać i ostatecznie po około 2 miesiącach postanowiłam się go pozbyć. Było to oczywiście smutne, bo estetycznie tragus jako piercing bardzo mi się podoba, ale nie mogłam już wytrzymać tego ciągłego zajmowania się nim. Ale za to septum był bardzo bezproblemowy. Po pierwsze od razu mogłam już nosić makijaż, ponieważ jest on wewnątrz mojego nosa, a jeśli miałabym kolczyk na zewnątrz, tak jak tutaj nostril, to oczywiście musiałabym tego unikać. Kolejnym plusem jest to, że jeśli chcecie mieć piercing na twarzy, ale nie chcecie, żeby cały czas był widoczny, to oprócz piercingu wewnątrz ust, septum jest najłatwiejszy do ukrycia. Wystarczy, że znajdziecie taki kolczyk, który będzie tutaj wystarczająco szeroko rozstawiony, żebyście mogli wywinąć go i schować go do środka. Tak jak mówię, ja na co dzień mam go schowanego i szczerze mówiąc nikt, kto mnie spotyka, nie wie, że mam ten piercing, dopóki nie powiem mu albo nie będę nosiła widocznej biżuterii. Dlatego jeśli lubicie modyfikację ciała i chcielibyście zrobić sobie jakiś kolczyk, ale boicie się, że na przykład będziecie mieli problemy w szkole albo w pracy, to ten piercing będzie dla Was idealny. Jeśli chodzi o rodzaje biżuterii, jaką możecie nosić w swoim przekłuciu, to może to oczywiście być klasyczna podkówka, taką jak teraz mam w nosie. Może to być pełne kółko. Pełne kółko to jest, szczerze mówiąc, to, co najbardziej mi się podoba estetycznie. Przez długi czas nosiłam właśnie taki piercing. Tutaj postaram się wrzucić kilka zdjęć z tego czasu. Ale minusem pełnego kółka jest to, że jest ono trudne do założenia samemu. Ja na przykład nie umiem tego zrobić, nie umiem go ani założyć, ani zdjąć sama, dlatego za każdym razem jak chciałam go zmienić, musiałam pojechać do mojego studia piercingu i poprosić o to piercera. Kolejnym rodzajem kolczyka, jaki możecie mieć, to na przykład banan, czyli tak jak podkówka, tylko że bardziej płaski. On jest mniej widoczny, wystaje tylko troszeczkę z nosa. Więc jeśli chcecie, żeby wasz piercing był mniej widoczny, to możecie zawsze mieć właśnie tego banana. Kolejnym rodzajem biżuterii jest oczywiście pełne kółko, które zamknięte jest kulką, a nie segmentem. Ale to moim zdaniem jest już kompletnie niemożliwe do założenia samemu bez użycia cążek, a nawet z nimi ja prawdopodobnie nie byłabym w stanie tego zrobić. I myślę, że to już wszystko, co można powiedzieć o tym piercingu. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny dla tych z Was, którzy interesują się tym kolczykiem i zastanawiają się, czy go zrobić, czy nie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to zachęcam do subskrybowania i do zobaczenia. Cześć!